3 października 2020 roku w sali widowiskowej Jasielskiego Domu Kultury mali jaślanie wraz z rodzicami uczestniczyli w uroczystej inauguracji 11. edycji Jasielskiego Uniwersytetu Dziecięcego. Dzieci wstępujące w tym roku w szeregi studentów uniwersytetu wysłuchały studenckiej pieśni Gaudeamus Igitur, złożyły uroczyste ślubowanie oraz odebrały indeksy, plecaczki i kolorowe koszulki. Wszyscy zebrani obejrzeli również spot promujący uniwersytet, w którym wystąpili studenci biorący udział w zajęciach we wcześniejszych latach. W krótkim przemówieniu zastępca burmistrza miasta Jasła Elwira Musiałowicz-Czech podkreśliła, że miasto dba o swoich mieszkańców w wielu dziedzinach życia. Jednym z bardzo ważnych aspektów jest promowanie nauki, między innymi poprzez realizację programu Jasło Miasto Wiedzy.
Na wstępie chciałam bardzo podziękować za to, że zechcieliście Państwo te dzieci do nas przyprowadzić i poświęcić te sobotnie przedpołudnia po to, abyśmy my w ramach naszego miasta, w ramach naszych działań mogli z nimi się zaopiekować, dać im pewną ciekawą, nową formę zdobywania wiedzy. Szanowni Państwo, miasto Jasło dba o infrastrukturę, o to, abyśmy mogli Państwu zaoferować kolejne place zabaw, miejsca rekreacyjne czy też nowe obiekty sportowe. W ramach działań oświatowych staramy się podnosić jakość nauczania w naszych szkołach, ale to nie wszystko. Dobrze, aby nasze dzieci miały okazję do zdobywania dzieci poza szkołą, aby właśnie takie miejsce jak Jasielski Uniwersytet Dziecięcy oferował nowe zajęcia, inne podejście, inną formę przekazywania wiedzy. Szanowni Państwo, bardzo jeszcze raz dziękuję za to, że obdarzacie nas zaufaniem, a biblioteka i oczywiście miasto Jasło zrobimy wszystko, aby te zajęcia w jak największej liczbie przebiegały stacjonarnie, ale tak jak już pani dyrektor wspominała, jesteśmy przygotowani na różne inne formy, być może z którymi będziemy musieli skorzystać. Dlatego z tego miejsca bardzo dziękuję Miejskiej Bibliotece Publicznej, oczywiście pracownikom, dziękuję wolontariuszom, dziękuję również z tego miejsca moim współpracownikom, a więc pracownikom Wydziału Promocji Kultury, Turystyki i Sportu, na których zawsze mogę liczyć. No i dziękuję Państwu za to, że na Państwa też możemy liczyć, że chcecie powierzyć nam czas i chcecie powierzyć nam swoje dzieci. A my z naszej strony razem z biblioteką na pewno uczynimy wszystko, aby ten czas nie był czasem straconym, a był to czas rozwoju dla Państwa dzieci.
Ciekawi tego, co dla nas nowe i nieodkryte,
Co dla nas nowe i nieodkryte,
będziemy z radością
będziemy z radością
odkrywać wiedzę
odkrywać wiedzę
o otaczającym nas świecie.
po otaczającym nas świecie.
I teraz najgłośniej, jak potraficie, ślubujemy.
Ślubujemy!
Możemy już dzisiaj.
Jestem Lena, mam 9 lat. Pierwszy raz chodzę na uniwersytet. Mój brat chodził wcześniej. Sama chciałam chodzić. Chciałabym się wielu rzeczy nauczyć. Mój brat opowiadał mi, że robili mydło i bardzo bym chciała tego spróbować.
Organizując zajęcia Jasielskiego Uniwersytetu Dziecięcego, miasto stara się zapewnić małym Jaślanom różnorodne i nietypowe formy zdobywania wiedzy z różnych dziedzin. Dzięki zajęciom na uniwersytecie dzieci mają możliwość poznawania świata nauki, rozwijania zainteresowań oraz odkrywania swoich pasji, z którymi być może zechcą związać swoją przyszłość. W związku z trwającą pandemią, w celu zapewnienia bezpieczeństwa małym studentom oraz ich rodzicom, inauguracja odbyła się w dwóch grupach. Najpierw 6- i 7-latki, a następnie w uroczystej inauguracji wzięły udział kolejne roczniki.
Ciekawi tego, co dla nas nowe i nieodkryte, Będziemy z radością odkrywać wiedzę o otaczającym nas świecie. I teraz najgłośniej, jak potraficie, ślubujemy.
Jestem Maja Czyżowicz, mam 8 lat, jestem czwarty raz na uniwersytecie. Do tej pory najbardziej podobało mi się, jak malowaliśmy duże takie stworki i bardzo mi się podobało. Chciałabym się dowiedzieć na przykład coś o ziemi. Chcę chodzić na uniwersytet, bo można się dużo dowiedzieć.
Dyrektor Miejskiej Biblioteki Publicznej w Jaśle Dorota Woźnica zaznaczyła, że bardzo się cieszy z możliwości realizacji kolejnej edycji zajęć Jasielskiego Uniwersytetu Dziecięcego. Omówiła szczegóły dotyczące organizacji i przebiegu spotkań, zachęciła do korzystania z uniwersyteckiej biblioteczki, która została przygotowana specjalnie z myślą o potrzebach małych studentów oraz życzyła najmłodszym radości z udziału w nowych, naukowych przygodach. Pierwsze merytoryczne zajęcia Jasielskiego Uniwersytetu Dziecięcego odbędą się 17 października bieżącego roku.
Postaramy się, aby także jak w ubiegłych latach, również w tym roku oferta Jasielskiego Uniwersytetu Dziecięcego była jak najbardziej różnorodna i ciekawa, dlatego zaprosiliśmy specjalistów i przedstawicieli z różnych dziedzin wiedzy. Zaczniemy od nietypowych pokazów i eksperymentów chemicznych i fizycznych. Później czekają nas zajęcia związane z higieną jamy ustnej. Pojawi się także niecodzienna lekcja przyrody, gdzie dowiemy się takich rzeczy o zwierzętach, o których myślę, że na co dzień się nie dowiadujemy. Spotkamy się także z osobami, które pokażą nam, jak czerpać papier, jak to wyglądało dawniej, jak to można robić teraz, a także będziemy mieć zajęcia ze społecznego savoir-vivre. To w tym semestrze, natomiast w drugim semestrze również będą czekały na uczestników, mam nadzieję, równie ciekawe zajęcia. Spotkania będą odbywać się tutaj w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Jaśle bądź w Jasielskim Domu Kultury. Gdyby sytuacja nam nie pozwoliła na spotkania stacjonarne, jesteśmy przygotowani na to, aby część zajęć odbyła się w formule zdalnej.